Karabiny linii A K od wielu lat obecne są we wszystkich częściach świata. Znane są nawet w popkulturze chociażby z wielu produkcji filmowych. Niestety nigdy nie udało się stworzyć doskonałej pneumatycznej wersji tego karabinka. Do tej pory, bo właśnie w tym wideo pokażemy Wam nową replikę Crosmana A K jeden. Zanim jednak rozpoczniemy opowieść o Crosmanie A K jeden, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału na YouTube, po to, abyście mogli być zawsze na bieżąco ze wszystkimi naszymi produkcjami wideo. A K jeden to pneumatyczna wersja wspomnianych karabinków linii A K. Zaczniemy od tego, jak ten karabinek strzela. Ten karabinek zasilany jest dwoma nabojami C O dwa. Strzela śrutem stalowym w kalibrze cztery i pół milimetra i wystrzeliwuje go z prędkością początkową stu trzydziestu metrów na sekundę. A jego szybkostrzelność wynosi aż do tysiąca czterystu kulek na minutę. Zasilające naboje C O dwa mieszczą się w magazynku. Magazynek mieści również dwadzieścia osiem sztuk wspomnianego śrutu B B. Karabinek strzela dwoma trybami ognia. Mamy ogień pojedynczy i ogień ciągły. Selektor ognia znajduje się, tak jak w bojowym oryginale, tuż nad spustem. Posiada specjalną półkę, dzięki której będziecie mogli zmieniać tryb za pomocą palca wskazującego. Dla urealnienia strzelania karabinek został wyposażony w system blowback. Zamek pracuje podczas strzelania dokładnie tak samo jak w broni palnej. Po wystrzeleniu ostatniej kulki zostaje w tylnym położeniu.
A teraz kilka słów o budowie tego karabinka. Karabinek został wykonany z wysokiej jakości tworzywa sztucznego, ale posiada również elementy metalowe. Na lufie znajduje się replika urządzenia wylotowego. Dalej mamy system szyn Picatinny do zamocowania dodatkowych akcesoriów, takich jak na przykład oświetlenie taktyczne czy celownik laserowy. Na grzbiecie znajduje się również długa szyna, dzięki której będziecie mogli na karabinku umieścić celownik kolimatorowy bądź optyczny. Kolba składana jest na lewą stronę i wyposażona jest w możliwość regulacji na długość aż w pięciu pozycjach. Na stopce znajduje się antypoślizgowe ryflowanie. Antypoślizgową fakturę znajdziecie również na chwycie pistoletowym. A K jeden z firmy Crosman to bardzo realistyczny karabinek, chociażby przez to, że w magazynku mieści się dwadzieścia osiem sztuk kulek B B, a w bojowym oryginale mieści się trzydzieści sztuk amunicji. Karabinek jest naprawdę ciężki, ma realistyczne wymiary, a dzięki swojej szybkostrzelności świetnie sprawdzi się do rekreacyjnego, dynamicznego strzelania. To tyle o tym karabinku. Ja na zakończenie oczywiście zapraszam Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Ja idę sobie jeszcze postrzelać, a Wy zobaczcie, jaka frajda jest ze strzelania z karabinka Crosman A K jeden.